Mi się bardzo ten projekt podoba, bo ja kocham Monty Pythona. Co się zmieni, a przynajmniej co Ministerstwo Infrastruktury chce, żeby się zmieniło? Ale tu syf. Cześć moi drodzy, witam Was w nieplanowanym, interwencyjnym odcinku Motoprawdy. Przyznam się, że chciałem Wam dzisiaj pokazać coś zupełnie innego, a mianowicie takiego wspaniałego Passata, jakiego mi dali do testów, ale chyba po prostu nie zdążę go nagrać, bo dużo się wydarzyło w zakresie planowanych, na szczęście póki co, zmian nie tylko w prawie o ruchu drogowym, ale generalnie zmian dla kierowców. Na wstępie oczywiście serdeczne pozdrowienia dla Was wszystkich za to, że mnie wspieracie, wspieracie subskrypcjami, komentarzami, łapkami i co tam jeszcze karmi te wspaniałe algorytmy i oczywiście podziękowania dla stałych partnerów Motoprawdy, czyli polskiej firmy PRODIG-TECH, która produkuje w Polsce polskie mierniki grubości lakieru, najlepsze na rynku, od wielu lat używam i szczerze polecam, link na dole. I oczywiście dla polskiej firmy AUTO D N A, dzięki której bez wychodzenia z domu sprawdzacie sobie historię samochodu. Co ciekawe, jeżeli te <laughs> przepisy, które oni właśnie tam wymyślają, wejdą w życie, to to będzie cholernie ważne przy zakupie auta, bo może się okazać, że kupicie sobie samochód od jakiegoś Sebiksa, a potem będziecie musieli zapłacić za niego mandaty. Wcale nie żartuję, lecimy z tematem. Ten tydzień obfitował w wydarzenia związane z przepisami czy szeroko pojętym B R D, bezpieczeństwem ruchu drogowego, bo na przykład odbyło się pierwsze czytanie projektu zmian dotyczącego karania kierowców. Chodzi o te drifty, chodzi o te przekraczanie prędkości na drogach ekspresowych i nie tylko, ponad połowę. Zrobiłem o tym osobny odcinek, znajdziecie go gdzieś tutaj w linkach, więc zapraszam. Ale zdecydowanie najciekawiej prezentuje się to, co opublikowano dwudziestego pierwszego lipca w wykazie prac legislacyjnych rządu, czyli takim oficjalnym wykazie tego, czym zajmuje się Rada Ministrów. I tam pojawił się projekt zmiany wielu ustaw, dokładnie projekt ustawy o zmianie ustawy Prawo o ruchu drogowym oraz niektórych innych ustaw, którego celem jest zwiększenie skuteczności systemu fotoradarowego jako istotnego elementu nadzoru nad przestrzeganiem przepisów ruchu drogowego, mającego bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo na polskich drogach publicznych. Tak dokładnie jest to ujęte w projekcie U D dwieście sześćdziesiąt trzy, jakby ktoś chciał przeczytać, znajdziecie sobie na pewno. Po co ten projekt? Oczywiście po to, żeby uszczelnić system kar, bo nie jest tajemnicą, że od wielu lat ściągalność mandatów w Polsce jest bardzo niska. W samym uzasadnieniu tego projektu czytamy, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli te dane za ubiegły rok najprawdopodobniej nie są jeszcze opracowane, Jakieś czterdzieści sześć procent ujawnionych wykroczeń pozostało bezkarnych. Na ponad dziewięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy zarejestrowanych wykroczeń czterysta czterdzieści tysięcy, sprawcy czterystu czterdziestu tysięcy pozostali absolutnie bezkarni. trzysta trzydzieści tysięcy spraw się przedawniło, a ponad sto osiem tysięcy spraw nie udało się zakończyć, bo nie udało się ustalić tożsamości kierującego pojazdem na zagranicznych numerach rejestracyjnych. Nawet nie chcę myśleć, skąd te pojazdy mogły do Polski przyjechać. Problem, jak widać, jest dość istotny, bo jeżeli skuteczność systemu fotoradarowego w Polsce wynosi pięćdziesiąt procent, to znaczy, że ten system nie działa. Jeżeli ktoś się ze mną spiera, to proszę iść położyć się do chirurga i powiedzieć, żeby wam obciął nogę, a którą, no to już jego wybór, bo ma pięćdziesiąt procent szans, że trafi. Przede wszystkim mają być zmiany w systemie prawnym, które zasypią te dzisiejsze absurdalne luki w prawie. Przykład taki, że G I T D nie ma uprawnień oskarżyciela publicznego, tak jak chociażby policja, więc jak sprawa trafia do sądu, to generalnie bywa i tak, że sądy to po prostu umarzają z braku podstaw, żeby się tym zająć. Poza tym jest inny kruczek, bo jeżeli dostajemy korespondencję z G I T D, to prawo obliguje nas do wskazania, komu powierzyliśmy pojazd, a nie do wskazania tego, kto prowadził. Co skutkuje, i to też jest napisane w tym uzasadnieniu, tak zwanymi łańcuszkami, gdy jedna osoba wskazuje, że powierzyła pojazd drugiej osobie, ta druga wskazuje, że trzeciej, trzecia, że czwartej, dziadek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę i przydałby się ktoś na przyczepkę i tak dwa lata mijają i cześć pieśni. Więc co nasze kochane Ministerstwo Infrastruktury, które technicznie odpowiada za kształt tych przepisów, tego projektu, przypominam, wymyśliło. Nie będzie już obowiązku wskazywania, komu powierzyliście pojazd do prowadzenia, za to będzie obowiązek wskazania kierującego. I nie wystarczy podać, że jechał Wadim z Białorusi, tylko trzeba będzie podać imię, nazwisko, adres zamieszkania oraz, uwaga, to mnie rozwaliło kompletnie, dysponować oświadczeniem od kierującego, że przyznaje się, że w danym miejscu i czasie popełnił wykroczenie i zgadza się na nałożenie mandatu, ewentualnie odmawia jego przyjęcia. Dokładnie jest to zapisane w taki sposób: doprecyzowanie regulacji zawartych w artykule siedemdziesiąt osiem ustęp cztery ustawy z dnia dwudziestego czerwca dziewięć siedem Prawo o ruchu drogowym poprzez określenie warunków uznania wykonania przez właściciela posiadacza pojazdu obowiązku wskazania, kto kierował pojazdem w oznaczonym czasie za skuteczne. I nawias. Konieczność wskazania danych osoby, która kierowała pojazdem, w tym jej imienia i nazwiska, adresu zamieszkania, a także konieczność uzyskania potwierdzenia faktu kierowania pojazdem w chwili zarejestrowania naruszenia przez fotoradar przez wskazaną osobę jako kierującą oraz złożenia przez tę osobę oświadczenia o wyrażeniu zgody na przyjęcie mandatu karnego lub odmówienie jego przyjęcia.
Jak czytałem to pierwszy raz, to musiałem wstać i to rozchodzić, ale teraz minęło parę dni, czytam to i dalej się śmieję. Sytuacja z życia. Mam znajomych, którzy przylatują czasami do nas, do Polski z Wielkiej Brytanii, gdzie mieszkają na stałe. A w związku z tym, że nie mieszkają w Polsce na stałe, to nie posiadają tutaj też swojego samochodu. I ja, jako ten, który ma tych samochodów pięć czy sześć, albo nie chcę wiedzieć ile, bo żona czasami słucha, pożyczam często mojemu serdecznemu przyjacielowi auto, żeby sobie nim pojeździł. I miałem taką sytuację, że moim samochodem wpadł w odcinkowy pomiar prędkości na A cztery pod Wrocławiem. No i co ja mam zrobić w takiej sytuacji, jeżeli on wsiądzie w samolot, poleci do Anglii, a za dwa miesiące dostanę jakieś pismo z Kanardu, żebym podpisał, kto jechał tym samochodem i jeszcze im dosłał oświadczenie, że on się zgadza na mandat. No bez jaj, co ja mam sobie Ryanaira do Londynu zaklepywać? A jeżeli wam się wydaje, że to jest koniec głupot, to gdzież tam, dopiero się rozkręcam. Projekt zakłada między innymi wprowadzenie wykazu pojazdów, którymi popełnione zostały naruszenia przepisów ruchu drogowego ujawnione za pomocą urządzeń rejestrujących, a przeprowadzone czynności wyjaśniające nie doprowadziły do ukarania sprawcy naruszenia lub naruszenia dokonano pojazdem zarejestrowanym za granicą. Czyli będzie baza danych pojazdów, którym fotoradar strzelił fotkę, tyle tylko, że nie udało się ustalić, kto kierował. I co wówczas się stanie, jak taki pojazd zostanie zatrzymany na drodze? Zatrzymanie dowodu rejestracyjnego pojazdu umieszczonego w wykazie i zarejestrowanego w kraju, albo usunięcie pojazdu na koszt właściciela na parking, gdy taki pojazd jest zarejestrowany poza R P, chyba że zostanie uiszczona kaucja w kwocie odpowiadającej wysokości grzywny za wykroczenie ble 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 ble. Czyli jedziemy sobie kupić używany samochód. Kupujemy taki samochód od Sebixa, mamy dowód rejestracyjny, przerejestrowujemy go, jest wszystko super, hiper i w ogóle, ale jak na drodze nas pan policjant zatrzyma, bo na przykład, nie wiem, żarówka się spaliła i wrzuci nas na bęben, to się okaże, że na tym samochodzie jest na przykład pięć mandatów na łączną kwotę pięć tysięcy złotych. I albo zapłacicie kaucję, albo zabiorą wam dowód rejestracyjny. Fajne, nie? I tak samo jak kupujemy samochód zarejestrowany za granicą, zwracam uwagę, no bo jeżeli kupimy sobie na przykład coś sprowadzonego z Niemiec na ichniejszych tablicach takich prawdziwych i się okaże, że pan Niemiec na przykład rok temu był w Polsce i dostał tam mandat na tysiąc pięćset złotych i go nie uregulował, no to nam odholują samochód na nasz koszt, bo dlaczego nie? I nie oddadzą, dopóki nie zapłacimy kaucji w wysokości brakującej kwoty mandatu, który nie został uregulowany, no bo nie wiadomo było, na kogo go nałożyć. A na cwaniaków, którzy uchylają się od odbierania korespondencji z Kanardu, Canardu i nic im nie można zrobić, projekt zakłada chociażby wprowadzenie w kodeksie postępowania w sprawach o wykroczenia dodatkowych kar porządkowych, które mogą być nakładane za brak odpowiedzi na urzędową korespondencję lub uporczywe jej nieodbieranie. A żeby nie było, że gadam tylko o karach, jest też marchewka. Jedna z proponowanych zmian zakłada Że jeżeli dobrowolnie się przyznacie, że wyście prowadzili i uregulujecie mandat przed czasem, to dostaniecie promocję minus dwadzieścia pięć procent na wysokość grzywny. Jeżeli wykroczenie zostanie ujawnione za pomocą fotoradaru i kierujący pojazdem przy pomocy e-B O K organu ujawni swoje dane osobowe, przyjmie mandat karny i uiści grzywnę w ciągu czternastu dni od odbioru korespondencji, to wysokość grzywny będzie mniejsza o dwadzieścia pięć procent. Takie są mniej więcej w skrócie założenia tego projektu. Uspokaja mnie trochę słowo e B O K, czyli Elektroniczne Biuro Obsługi Klienta. To w sumie ładnie brzmi w stosunku do Canardu, bo mam nadzieję, że te oświadczenie chociażby o tym, że prowadził mój kolega, który mieszka na co dzień w Wielkiej Brytanii, będę mógł złożyć właśnie przez e B O K. Chociaż nie wiem, co w sytuacji, jeśli ktoś nie ma jakiegoś podpisu kwalifikowanego czy ePUAP, no bo jak on by miał mi niby podpisać takie oświadczenie fizycznie? No przecież nie polecę sobie do Londynu i z powrotem, żeby nie zapłacić mandatu, to jest chore. Uspokajam, że to jest dopiero projekt, który Rada Ministrów ma przyjąć w ostatnim kwartale tego roku, co de facto oznacza, że realnie te przepisy mogłyby wejść w życie najszybciej w pierwszym kwartale, a tak prawdę mówiąc w połowie roku przyszłego. Po to jest ten film między innymi, żeby tam u autorów tych przepisów też trochę zadźwięczało, bo być może ja źle interpretuję te zapisy tego projektu. Nie jestem Alfą sto pięćdziesiąt sześć ani Oplem Omegą. Nie wiem też, jak zostanie rozwiązana sprawa właśnie przechodzenia pojazdów na kolejnych właścicieli, no bo skoro pojazd jest zanotowany w bazie danych, że ktoś nim kiedyś gdzieś przekroczył prędkość, to dlaczego ja, który kupiłem go na przykład trzy miesiące temu, miałbym za to odpowiadać i jak miałoby to wyglądać w praktyce? Co? Muszę sobie iść do urzędu i pokazać? Muszę przysłać jakiś wyciąg z historii pojazdu, że zbyłem ten samochód albo go nabyłem? Nie ma tego tutaj, ale to jest projekt, rozumiem, że pojawią się jakieś bardziej szczegółowe zapisy, czy też przepisy wykonawcze i czekam na to z niecierpliwością, bo coś mi mówi, że będzie śmiesznie. A na koniec wy popatrzcie sobie na Passata jeden pięć hybrydowego plug-in ładowanego z gniazdka, którego nie zdążyłem dla Was nagrać, a szkoda, bo to naprawdę świetny samochód. Pali bardzo mało, nawet poniżej czterech litrów, jest w stanie realnie pokonać jakieś siedemdziesiąt kilometrów na prądzie, chociaż ma pewną irytującą wadę w zestawieniu, na jakie patrzycie, kosztuje grubo powyżej dwustu siedemdziesięciu tysięcy złotych. A pozostając w temacie Monty Pythona, powiem Wam jeszcze, że wojewoda Małopolski wbrew wcześniejszym zapowiedziom nie uchylił Rady Miasta Krakowa dotyczącej S T C, czyli Strefy Czystego Transportu, co oznacza, że od pierwszego stycznia wejdzie ona w życie w kształcie, o którym Wam niedawno opowiadałem, link znajdziecie na kanale, a to oznacza, że chcąc wjechać do Krakowa samochodem, który nie spełnia wymogów, jadąc chociażby do lekarza, trzeba będzie najpierw się zarejestrować razem ze swoim samochodem Dla mnie to jest absurdalne, ale to nie jest jedyny absurd, bo pan wojewoda małopolski, chociaż nie uchylił uchwały, to wysłał skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, co oznacza, że karty są w grze i nic nie jest przesądzone. Panu wojewodzie małopolskiemu całkiem słusznie nie podoba się na przykład to, że mieszkańcy Krakowa będą mogli sobie jeździć za darmo tymi swoimi samochodami, które mają w tej chwili, natomiast mieszkańcy gmin ościennych nie. I jak słusznie zauważył pan wojewoda, auta, które nie spełniają wymogów strefy, w takim przypadku różnią się w zasadzie tylko numerami rejestracyjnymi i jak ktoś ma pecha, bo nie stać go było na mieszkanie w Krakowie i kupił sobie gdzieś tam w gminie ościennej trochę taniej, to teraz będzie płacił kary, żeby dojechać do Krakowa swoim starym samochodem albo go sobie musi wymienić na nowy. A pozostając w temacie absurdów i Monty Pythona, pan wojewoda małopolski raczył też przypomnieć poprzedniej ekipie rządzącej, że skoro zatwierdziła plan poprawy powietrza dla Krakowa, a teraz nawołuje, żeby tej strefy nie wprowadzać, to jest to jednak trochę schizofrenia polityczna, no i w sumie trudno się z tym nie zgodzić. Chociaż z drugiej strony cała ta strefa i wszystkie inne strefy wykluczenia transportowego to też jest objaw jakiejś światowej epidemii kryzysu zdrowia psychicznego. Na dzisiaj tyle ode mnie. Motoprawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i przede wszystkim zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas. A i przypominam, że na dole w opisie są też linki do zbiórek charytatywnych. Jak ktoś ma ochotę wspomóc kogoś w walce z chorobą, zapraszam serdecznie, nie mam z tego absolutnie ani złotówki, ale trzeba pomagać.